Witam wszystkich tutaj w naszej osadzie. Osadzie od Margaret. E, wracamy sobie tutaj do gry. I teraz tak. Mamy, widzę, problem. Mamy styczeń i mamy zapasów tylko opału. Nie. Opał mamy. Jedzenia na dwa miesiące. No niezbyt, powiem szczerze, nie podoba mi się to wcale. Wcale mi się to nie podoba. Eee, hmm. Coś by trzeba zrobić. Zwierzę, zwierzyny? Osiem. Matko jedyna, osiem zwierzyny. Idziesz stąd. Idziesz do domu. Boże, co oni robią? Co oni robią? Chwilę mi to nie było, co oni sami grali w tą grę? Ja nie wiem. Ja nie wiem. E, <laughs> dobra. E, słuchajcie, weszła jakaś aktualizacja. Chyba muszę o tym bardziej poczytać, bo tu było, że jakieś łowiska są. A ja tutaj... Ja tutaj nie widzę. A może sobie muszę jeszcze y, sprawdzić tą aktualizację. No nic. Chyba muszę ją zerknąć. Dumne trupy. Dobra. Na razie się nie przejmuję tą, tym, tym łowieniem. Musimy coś zrobić, żeby... Ale jak to zrobić? Przepraszam bardzo. No nic, niech żyją. Zobaczymy. Nie wiem, jak mam zrobić, bo mam nadzieję, że nic nie sprzedają. Handel. Czym, co, czym handlujecie, moi drodzy? Handel. Zaawansowane. Tu jest ktoś? Mam nadzieję, że nie jagodami. Brak handlu, brak handlu. Dobra. Ja bym musiała coś jeszcze więcej tutaj się zastanowić, bo tak mi dobrze szło z początku. No a teraz powiem szczerze, że to tak niezbyt. W sensie dwa miesiące. Hmm. Hmm. Nowa rodzina się wprowadza. No fajnie, że się wprowadza, tylko ja bym chciała więcej, więcej żarła. Czy jakieś można tutaj w ogóle do góry podciągnąć? Nic nie można, bo nie ma jedzenia. Kończy się jedzenie. Jezus Maria. Jezus di Maria. Co teraz zrobimy? Umrzemy. Wszyscy umrze, um, umrzeją. Wszyscy umrzeją. Eee, no nic, no kończy się jedzenie. Na miesiąc jest, tak? To niedobrze. Umrą czy nie umrą? Eee, nie no, wtedy może pójdę zapolować coś, ale może bym coś musiała kupić w takim razie. Kurde, no nie jestem przygotowana na takie rzeczy. Co my tutaj mamy? Kurde, ani, ani jaj nie ma, niczego nie ma. Nie no, chyba muszę coś kupić w takim razie. <sighs> Nie stać mnie na założenie szlaku handlowego.
Taka byłam bogata. A teraz jestem taka biedna jak mysz ko-, mysz kościelna. Nie wiem, no skończy się to jedzenie? Kurde, to jest tylko dwanaście. No nie chcę ich też, yy, wybić wszystkich.
Why do I have to carry this alone?
Hmm. Kiedy się pojawiają te jagodzinki? No nie wiem, powiem szczerze, co mam robić. Mam tu w ogóle coś... Niczym nie mogę handlować, bo, bo mam serio za mało tych pieniędzy. Rozbójnicy jeszcze. Nie. Ja nie jestem gotowa w ogóle na atak. Armię może jakąś kupię. Yy, nie armię, tylko tą. Wezmę sobie najemników. No chyba sobie wezmę, bo, bo nie ma co. A ile ja mam w ogóle tych? trzysta siedemdziesiąt dwa. No dobra, chociaż tyle, że mogę przynajmniej najemników wziąć. To nie jest aż tak... Nie jestem aż w tak czarnej dupie. Ale weźmy sobie może bracia broni. No wiadomo, że ci by byli lepsi. Selbic. Zobaczę, gdzie oni są w ogóle, czy oni spro-, czy zdążą. Selbic tu. No tutaj ci będą, no dobra, obojętnie z których, których wezmę. Obojętnie, ale chodzi mi o pieniądze, ile. No nie wiem. Dwa miesiące to już tyle będę musiała płacić za nich. Może wezmę po prostu tych. Dobra, mamy. Mamy ich w takim razie. Gdzie jesteście, moi drodzy? Gdzie oni są? Ej, gdzie oni są? Tu, dobra. Macie jedenaście dni, żeby przyjść.
Your orders! Your orders!
Zapomniałam, że tak to się sterowało tym. Czekajcie. Ustępowanie, zrównoważona.
Forward! Advance!
Ci macie w ogóle brać i sobie tutaj iść. Do mnie.
Yes, sire! Your orders, march!
Dobra. Także zapraszam tutaj w me skromne progi. Także mamy ich trochę. Tutaj też mamy... A czemu tutaj mamy wykrzyknik? Brak rekrutów.
No jak brak rekrutów? Ja nie chcę ich, nie chcę was zbierać. Tylko czy ja mam, mam dwadzieścia trzy łuki? Nabrałam tylko tyle tych. Dobrze, dobrze. Nie wiem, zobaczmy. O! Zwierzyna nam się odrodziła. dwadzieścia jeden na dwa. Gdzie ja kurde jestem? To jest mój rejon? I co ja mam tylko teraz... O nie! Mało tego mam teraz. Przepraszam, ale coś mnie... Tu! Coś mi się wstało w głowę po prostu i... I myślałam, że to jest moja. <laughs> Dobra, mam bogate złoże, ale mało ich jest dalej. dwanaście na czterdzieści. dwanaście na czterdzieści.
This is heavier than it looks.
Odkryto obóz rozbójników. Ci sobie cisną i siedem dni. Ja mam nadzieję, że oni tutaj dojdą, nie? Bo oni tylko ten kawałeczek przeszli. Także nie mam pytań w ogóle, nie? Mam nadzieję, że tu przylezą. Tu bym musiała chyba kogoś dać. Mam siedem osób bez przydziału. E, muszę ich czymś zająć w takim razie. E, zobaczmy sobie w takim razie rolnictwo. Niech budują coś, bo kurde, potem wyjdzie tak, że tu mamy odkrywkę. E, nie no, muszą budować. Zobaczmy sobie wody podziemne. Wody podziemne, pszenica, len, jęczmień, żyto. Żyto. Tutaj sobie zrobimy żyto. W takim razie. Tu sobie zrobimy żyto. Tu sobie damy... A pszenica? Tu nie ma pszenicy. Lnu też tu nie ma. Czyli tutaj można tylko żyto. Dobra, to w takim razie tu sobie zrobimy gospodarstwo. Żyto tu. Gospo-, Przepraszam bardzo, ale żyto chciałam, żeby mi tutaj ta nakładka była. Kurde. Czemu mi to tak...
Obróćmy sobie. Dajmy sobie tutaj. Nie nachodzi? Nie nachodzi. I teraz sobie zróbmy pola. Eee, no co, młyn też by się przydał za chwilę, pewnie. Więc dajmy sobie tutaj, tu niech robią młyn. I tutaj niech zrobią piec chlebowy. I teraz tak. Zbieractwo. Pastwisko. Zbieractwo. Nie no, rolnictwo. Młyn, piec chlebowy, pole uprawne. Dobrze. Bardzo duże. Muszą być duże. Zróbmy tobie malutkie pola, bo wiem, że potem to wychodzi tak, że źle wychodzi. Po prostu niech będą mniejsze te pola. Jedno pole. Rolnictwo. Eee, gospodarstwo zatrudnia rodziny do pracy na polach uprawnych. Dobra, poziom priorytetu. Dobrze, dobrze. Wszystko wiem. Zróbmy sobie może takie małe te pola. Eee, ścieżkę. Tu sobie zróbmy. Niech mają w koło też, albo tutaj tylko. Eee, I sobie walniemy jeszcze. Dobra, już niech pracują w takim razie. Walnijmy sobie jeszcze jakieś pole. Żyto, żyto.
Come on, laddie, come on.
Tu sobie dajemy takie. I kolejne pole. Bo ja widzę, że tego chleba to jest mało. Ja nie mogę sobie tak, e, następnym razem robić, bo to jest niepoważne z mojej strony, powiem szczerze. Niepoważne z mojej strony, że ja tak zrobiłam.
Is this beam straight? Methinks it is, or at least straight enough for this kind of work.
W sensie, że na miesiąc tylko jedzenia jest, nie? E, także jedziemy z tym żytem. Czy oni już tu są? W sensie, o nie, rozbójnicy. A gdzie jest...
Przepraszam bardzo. Gdzie są rozbójnicy? I ja znowu mam tak, że, że nie jestem przygotowana na nich? Ci idą. To są ci rozbójnicy. Kurczaki. To niedobrze. Armia. Biegnijcie. W takim razie. Trochę się zmęczę, wiem, ale... Dobra. Rozbójnicy blisko. Uwaga, teraz będzie bardzo istotne, żeby nie przejebać tutaj. Zbiórkę robimy w takim razie. Tu mamy łuczników. Zbiórkę robimy też tych. E, dobra. Wybierz jednostkę za pomocą lewego przycisku. Dobra. Przytrzymaj i przyciągnij myszą, by wybrać wiele jednostek równocześnie. Prawego przy-, przycisku wydajemy rozkazy. Prawym przytrzymujemy, żeby formować szyk. Przytrzymać Alt podczas księgowej, by jednostki formowały formację podczas wykonywania dalszych rozkazów. Kurde. Powiem szczerze, nie wiem, czy to zapamiętam w tym momencie. Ale okej, okej. A czemu tych nie mo-, mogę też ich powołać? Tylko czemu oni są tacy na... Co oni? Dobra. Eee, postawy, morale, zmęczenie, skuteczność. Formujemy ich w takim razie. Ci muszą się sprężyć. Ci też. Niech tutaj dają czadu do przodu. Ci się zbierają. Widzę. Jedzenia nie ma. Ci walczą. Dużo ich jest, ale tutaj... Kurde. Nie wiem, jak mam to zrobić, powiem szczerze. A, co tu mamy? Włócznie i łuki. Nie wiem, może tutaj ich wezmę na tym obszarze. W takim razie łuki. Weźmiemy sobie... Nie wiem, no tutaj ustawię łuki.
Tu sobie ustawię łuki. Włócznie. Włócznie sobie ustawię. Przed nimi może. Bo nie przed nimi może. Może tutaj sobie ustawię. Oj. Tu sobie może ustawię włócznie. Ci tam cisną. Stoją. Eee, tu macie przyjść i wy też macie tutaj przyjść. Dobra, zobaczmy, co się tu stanie teraz, moi drodzy. Moi drodzy, ja jestem słaba w takie, takie rzeczy. Ci ich gonią. Może już niech nie biegną. Gdzie są tamci? W sensie, gdzie są ci rozbójnicy? Ej, byli tu. Dobra, są tu. Nie, to są moi. Ej! O co chodzi? Czemu oni z tej strony przylecieli? Boże drogie, tu się już poustawiałam. A ci tędy. Ale oni chyba idą na mnie w takim razie. No, idą tutaj. Więc i tak fa- fajnie byłoby ich wyciągnąć na ten otwarty teren. Tu się usta-, oj. Tu się nimi ustawimy. Tymi. Lekko zbrojni. Eee, tymi się usta-, a nie, może tymi się ustawię. Gdzie mam się nimi ustawiać? Kurde, nie wiem, jak mam się ustawiać nimi. Hmm. Że tak może? Tu się ustawimy? Nie wiem. Dobra, ustawię się z nimi tutaj, tak jak mówiłam. Tu. A tymi się ustawię tu bliżej. Przed nimi po prostu i zobaczymy, jak to pójdzie.
Ci może już niech nie biegną. Oni są zmęczeni. Ci też są zmęczeni. Wszyscy są kurde zmęczeni. Nie wiem, czy ja się dobrze ustawiłam, czy źle, ale ci idą w ogóle. Mam nadzieję, że tutaj dotrą. Tych weźmiemy tu, a tych weźmiemy tutaj. Dobra, nie biegną, bo zaraz nie będzie co zbierać. Stop. Łucznicy. Natarcie. Natarcie. Oj. Natarcie ci. Dajmy utrzymanie pozycji. A ci niech strzelają. A tu co są w ogóle za ludzie? Nie mam pojęcia. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ci strzelają. Niech strzelają cały czas. Niech strzelają. Tu już mam dziewiętnastu ich. Ci teraz. Ci niech idą tutaj na nich w takim razie. Tak, niech się ustawią. Ci niech się tak ustawią. Ci niech się tutaj ustawią. Tak. I niech atakują.
Natarcie. I ci też natarcie. Co, udało się już? Czyżbym ja to sama? Nie, naprawdę? Kurde. A nie, są jeszcze rozbójnicy tutaj. Rozbicie wpływów, to znaczy, że już pokonani? Pokonani. Kurczę, no to fajnie, powiem szczerze. Pierwsza wojna zrobiona, jeszcze myślałam, że najemnicy zdążą, a jednak, kurde, nie zdążyli, nie? I samym tym pokonałam. Fajnie, że miałam tych łuczników. Czy oni strzelają? W, w kogo oni strzelają? Czy oni mnie atakują? Gdzie oni idą w ogóle? Armia jednego władcy. Aha. I co on będzie chciał teraz zrobić, ten? Będzie ch-, będą chcieli mnie atakować? Czy sobie pójdą? Hmm. Chyba sobie idą w takim razie. A może ja bym mogła zaatakować coś później? W sensie, może bym sobie kupiła jeszcze jakichś najemników, chociaż mam tylko trzysta dwadzieścia dwa. Jeśli chodzi o pieniądze. Zobaczymy, jak tutaj wygląda. Miejscowe zbiry są tylko. Mhm, bo ci są wzięci. trzydzieści sześć, trzydzieści sześć. A jak tutaj wygląda w ogóle moja armia? Oni mają, są zmęczeni wszyscy. Nie dziwię się, że są zmęczeni, zmęczeni, bo przecież oni tyle kurwa w polu robią, znaczy w polu nie, ale tyle pracują i w ogóle. Nie wiem, zobaczmy, czy ta, czy ci sobie po prostu przejdą, czy... Nie, nie chcę z nimi walczyć teraz, bo przechodzą sobie. Dobra, no to w takim razie rozwiązanie, yy, rozwiązanie, oni niech sobie idą do swoich zajęć własnych. Jak tu mamy z tą zwierzynią szesnaście na czterdzieści, dalej mało. Jest dalej luty. A tych sobie weźmiemy. Gdzie oni to są? To były gdzieś te zbiry, nie? Obóz. Ta armia, mam nadzieję, że sobie pójdzie. Idzie sobie chyba, nie? Idzie. A ja bym może tutaj wzięła tych. I oni niech sobie nie biegiem. Zrównoważona pozycja. A oni niech sobie pójdą tędy. E, niech sobie tu pójdą, bo bym chciała trochę może pieniążków. Troszkę pieniążków bym chciała e, od tych zbirów zgarnąć. Ale jestem zadowolona, powiem szczerze, jak sobie poradziłam. E, czemu tu mam wykrzyknik? Brak wyposażenia.
Brak rekrutów. Brak wyposażenia. osiemnaście na trzydzieści sześć. No ktoś tam mi umarł, więc musimy, żeby mi nie spadło zaraz ten. Tutaj musimy jednego wziąć do dołu na, dołu na trupy. Kurde, patrzcie, chwilę, wal-, chwilę tego już mam wybudowane. Młyn, to wszystko. Tak można pracować, moi drodzy. czterdzieści sześć, dlaczego? Opodatkowanie. No, przykro mi bardzo, ale takie jest życie. Są podatki. Dobra, myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. W następnym odcinku sobie może napadnę faktycznie na tych zbirów i spróbuję troszkę podbudować to jedzonko. Także dzięki i co, do zobaczenia następnym razem. Cześć!